Dzień dobry, z tej strony Rafał Sado, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który jak zawsze zaczynamy od omówienia sentymentu wobec ryzyka. No jeśli chodzi o wczorajszą sesję na Wall Street, to przyniosło odbicie spółek sektora technologicznego prawie jeden procent, S and P zyskał pół procent, no ale widzimy dzisiaj odreagowanie wczorajszych wzrostów, a kontrakt terminowy na S and P ponownie wraz spada poniżej poziomu sześciu tysięcy dziewięciuset punktów. Podobny stan rzeczy ma miejsce na starym kontynencie. Po wczorajszych wzrostach widzimy powrót niemieckiego daksa w okolice dwudziestu pięciu tysięcy punktów. No można powiedzieć, że wczorajsze ożywienie sentymentu popytu na ryzykowne aktywa było relatywnie krótkotrwałe, aczkolwiek chyba zelżały nieco obawy związane z rozwojem sztucznej inteligencji, z tym, jak sztuczna inteligencja będzie wpływała na inne branże. Oczywiście ten temat będzie zapewne jeszcze przez dłuższy czas wałkowany, ale jak na razie chyba nie daje tutaj takiego decydującego sygnału do głębszej korekty. Patrząc na wczorajsze dane, które poznaliśmy ze Stanów, te dane wypadły dość dobrze. Dane o produkcji przemysłowej powyżej oczekiwań i produkcja przemysłowa wzrosła w styczniu najmocniej od prawie roku, także powyżej prognoz były dane z sektora nieruchomości, ale tym, co w największym stopniu umocniło dolara, no to przede wszystkim minutki z ostatniego posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej. E, mogliśmy przeczytać w nich, że część członków F O M C nawet opowiada się za podwyżkami stóp, jeśli inflacja będzie cały czas uporczywa. Oczywiście jest to mniejszość gremium i to nie jest scenariusz bazowy, no ale taki zapis no, stawia pod wątpliwość to, jak będą wyglądały kolejne głosowania nad obniżkami stóp procentowych. Zapewne taki komunikat oczywiście umocnił dolara. Dzisiaj lekkie odreagowanie eurodolara i próbujemy wrócić w okolice jeden osiemnaście, no ale dzisiaj w centrum uwagi uczestników rynku będą dane z rynku pracy, te cotygodniowe dotyczące ilości nowych wniosków o zasiłki dla bezrobotnych, a także głos zabierze kilku przedstawicieli Fedu, którzy będą mieli okazję wypowiedzieć się na temat właśnie tej dalszej ścieżki stóp procentowych w Stanach. Co ciekawe, sytuacja na eurodolarze, umocnienie amerykańskiej waluty, no wcale nie zaszkodziło notowaniu złota, które wróciły w okolice pięciu tysięcy dolarów za uncję. Widać tutaj, że odbicie sentymentu wobec ryzyka poprawa nastrojów na rynku giełdowym była tym czynnikiem, który wydźwignęło nieco wyżej notowania żółtego metalu. No ale w tym momencie widzimy, że wraz z tym, jak te wzrosty na rynku akcyjnym się zatrzymały, wraz z tym, jak sytuacja zaczęła się korygować, tak i tutaj ta przestrzeń do wzrostów się zawęziła. No i niewykluczone, że jeśli ceny akcji ponownie znajdą się pod presją, to i złoto zacznie znowu tracić. Z pewnością nie traci ropa naftowa, wręcz przeciwnie, znajduje się w tym momencie na najwyższych poziomach od sierpnia ubiegłego roku, sześćdziesiąt sześć dolarów za baryłkę w przypadku odmiany W T I. To oczywiście cały czas ta, ta zmienność w ostatnich dniach jest motywowana rozmowami pomiędzy Iranem a Stanami Zjednoczonymi. O ile we wtorek pojawiły się takie koncyliacyjne komunikaty, że rozmowy zmierzają w dobrą stronę i to porozumienie jest na wyciągnięcie ręki, o tyle kolejne godziny przyniosły coraz więcej wątpliwości na ten temat i utrzymujące się rozbieżności, w związku z którymi Stany Zjednoczone nie wykluczają interwencji militarnej. Rynek oczywiście obawia się takiego scenariusza. Pojawiły się informacje w mediach, że amerykańskie wojsko jest gotowe. To oczywiście podbija notowania ropy naftowej, to oczywiście generuje no, ryzyka związane z sytuacją na Bliskim Wschodzie. Rynek obawia się ograniczenia podaży z tamtego rejonu świata, no ale jeśli przeanalizujemy sobie to, jak sytuacja wyglądała w przeszłości, chociażby to, jak w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku Stany Zjednoczone już przeprowadziły taki atak punktowy na obiekty w Iranie, no to ten wpływ na notowanie ropy był raczej ograniczony. Uwzględniając to, że wydobycie ropy naftowej w Stanach w tym momencie jest rekordowe, uwzględniając to, że Arabia Saudyjska ma duże jeszcze moce produkcyjne, żeby zwiększyć wydobycie, to, to wydaje się, że nawet jeśli doszłoby do czarnego scenariusza, nawet jeśli Stany Zjednoczone zaatakowałyby Iran, implikacje dla notowań ropy z tego tytułu powinny być raczej krótkoterminowe, no bo tego surowca na świecie jest dużo i zapewne inne kraje będą tutaj starały się zalać w pewien sposób to, tą wyrwę, która może powstać, jeśli ta sytuacja na Bliskim Wschodzie będzie dalej eskalować. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na teraz. Bardzo serdecznie dziękuję. Na koniec, jak zawsze, informacja prawna. Pozdrawiam i do usłyszenia.